Dzień dobry, witam w pierwszym, jedynym i niepowtarzalnym wydaniu G4 News. Tylko u nas i tylko w tej szkole. Będą mówili dla Was Karolina Rek, Ania Bałdo.
I Kornel Piwowarczyk!
Operatorem kamery jest pani Kurzawa. W ubiegłym tygodniu nasze gimnazjum, gimnazjum numer 4, w końcu otrzymało imię Noblistów Polskich w Świdnicy. Oto kilka zdjęć tego wydarzenia.
W tym tygodniu trzecie klasy pisały testy próbne z części humanistycznej, przyrodniczej i języków obcych.
W tym tygodniu odbyła się także Liga Humanistyczna i Matematyczna.
W poniedziałek do naszego gimnazjum przybył, no bo nie wpadł, Święty Mikołaj. Co za tydzień, jako że niedługo święta, w czwartek wszyscy razem kolędujemy, a w piątek mamy klasową wigilię, więc życzymy wszystkim smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Mówili dla Was
Karolina Rek, Ania Bałdo i wasz przewodniczący.
Kornel Piwowarczyk!
Do zobaczenia.